Witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się na Agro Show Bednary dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Startujemy. Idziemy najpierw do Köckerlinga. Polatamy trochę po innych stanowiskach. Zobaczymy, co tam dzisiaj yy, kto proponuje na targach, bo dawno targów nie było, więc jest głód wiedzy. Talerzówka Rebell. Zabezpieczenie na sprężynach. Łożysko oczywiście bezobsługowe. Koła podporowe z przodu. Wał podwójny ceownikowy, włóka, regulacja hydrauliczna, rozkładanie, podwójnie siłowniki, zawory do zamykania podczas jazdy dla bezpieczeństwa. Na dyszlu z przodu siłownik z zaworem, pięć metrów. Idziemy dalej. Najbardziej popularny kultywator Trio. Zabezpieczenie sprężynowe, rozkładana hydraulicznie na centralnym siłowniku. Zamek hydrauliczny, regulacja głębokości mechaniczna na takich bolczykach. Widzicie, bolczyków nie ma, bo na targach wszyscy kradną na potęgę. Włóka hokejowa, wał podwójny ceownikowy, bronka z tyłu, prosto.
Kultywator Quadro czterysta sześćdziesiąt. Obejdziemy sobie go dookoła. Koła podporowe z przodu na ramie centralnej. Można nim pracować ze złożonymi skrzydłami lub na pełną szerokość. Zabezpieczenie sprężynowe. Mamy tu założoną full opcję. Podcinacze i zęby B T K z węglikiem. Regulacja głębokości mechaniczna. Mamy tu takie skalę od jeden do dziesięciu. Bolczyki przekładamy prosto. Bolczyków nie ma na targach, bo kradną. Włóka hokejowa. Podwójny wał ceownikowy wprowadzony przez Köckerlinga. Z tyłu brona pazurowa, też regulowana mechanicznie. Jeden z najbardziej popularnych kultywatorów, jeżeli chodzi o sprzedaż w Köckerlingu. Tak. Kultywator typu Allrounder Profiline sześćset. Włóka z przodu hydrauliczna. Zęby typu Herkules. Gęsiostopy lub zęby proste. Gęsiostopy tego typu prostego lub z węglikiem można zakładać. Tak samo zęby proste, zwykłe lub z węglikiem. Koła podporowe z przodu regulowane mechanicznie. Głębokość standardowo na bolczykach mechanicznie ustawiana. Podwójny wał ceownikowy, bronka z tyłu pazurowa. Kultywator do pracy na płytko do dwunastu centymetrów. Kultywator Vector sześćset dwadzieścia. Koła podporowe z przodu regulowane hydraulicznie, podwójne, sprzęgnięte z głębokością za pomocą cięgien z tyłu.
Zabezpieczenie sprężynowe dostępne, też zabezpieczenie hydrauliczne w opcji. Włóka hokejowa, włóka prosta, podwójny wał ceownikowy, brona z tyłu pazurowa. Regulacja płynnej głębokości hydrauliczna. Tu jest pokazane, jak jest rozbudowa. Jest czterysta sześćdziesiąt na sześćset dwadzieścia. Baza jest czterysta sześćdziesiąt. Tam jest osobno ustawiony i tu jest spięty cięgnami takimi. Kultywator Allrounder Flatline sześćset z zabudowanym siewnikiem do poplonów Speed Drill. Za kołami mamy hydrauliczne po dwa zęby. Później wał nożowy, zęby na podwójnej sprężynie, gęsiostopy zamontowane akurat te najmocniejsze B T K z węglikiem,
No ale my też
koła podporowe,
No teraz widzi pan, kolejna sprawa, już
mamy, mamy równoległo bok, tylko chodzi o samą zasadę, nie? Jak mamy odciągnik
wał podwójny ceownikowy, system wysiewu, brona pazurowa. Teraz podejdziemy sobie.
To jest właśnie to, co jest zapotrzebowanie w tej chwili na poplony, dużo poplonów.
Dwa siłowniki z przodu na dyszel, no i siewnik do poplonów rurami do tyłu na kolumnę i przed bronką pazurową wysyp nasion.
Cześć kamerzysta.
Siewnik Ultima Köckerlinga sześćset.
Z przodu mamy włókę i specyficzny dla tej maszyny system wysiewu. Koło kopiujące, z tyłu redlica i wysiew. Hydraulika. Tutaj mamy hydraulikę, docisk hydrauliczny. Każda redlica ma kopiowanie za pomocą takich dużych kół. Później mamy włókę, wał ceownikowy, dmuchawa z przodu, tędy, tędy, napęd hydrauliczny wysiewu.
Mam być szczery, mam być szczery.
Witam Bednary dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mamy już blisko siedemnastej, jest mało ludzi. Szybko sobie przejdziemy przez stanowisko Köckerlinga. Co w tym roku wystawili? Mamy talerzówkę pięciometrową Rebell Classic. Mamy lekki kultywator Allrounder sześćset, Allroundera Flatlina sześćset z siewnikiem do poplonów.
Maszty trzeba flagi opuszczać do połowy. Czemu trzeba? Żeby nie pozrywało.
Dobiega końca pierwszy dzień dwudziestej drugiej Międzynarodowej Wystawy Rolniczej AGRO Show dwa tysiące dwadzieścia jeden w Bednarach.
Siewnik Ultima, kultywator Vector,
Dziękujemy już Państwu, którzy odwiedzili tereny wystawy. Dziękujemy serdecznie za poświęcony dzisiaj czas.
Mamy nadzieję, że ta wizyta na wystawie AgroShow przyniosła Państwu wiele pozytywnych wrażeń.
Kultywator Quadro
Jeśli ktoś ma mało, to zapraszamy jutro od godziny dziewiątej. A dzisiaj przy opuszczaniu terenów wystawienniczych prosimy o zachowanie ostrożności oraz o podporządkowanie się zaleceniom służb ochrony oraz osób kierujących ruchem.
i kultywator Trio.